Świadomość, część druga. Było o rośnięciu, tak? To teraz wczuj się w zrozumienie siebie jako istoty świadomej nie tylko siebie. Albo inaczej mówiąc, gdzie jest moje ja? Odnajdź w sobie zrozumienie, że jesteśmy nie tylko świadomością, która obejmuje przestrzeń, ale również świadomością, która obejmuje tak jakby ludzi, samego siebie w wielu, wielu wymiarach, poziomach. To tak jak ja, ten ja, o którym jeszcze tu, sercu, w połączeniu z Bogiem. Tak jakbyś miał ten ja, który wzrasta w funkcji zrozumienia tej pierwszej części świadomość, która ogarnia zrozumienie całego wszechświata. To teraz ten ja rozumie siebie jako istota również poza wszechświatem. Wyciągnij ręce i tak jakbyś miał po prostu połączyć się z tą jednostką, co jest poza wszechświatem. Jesteś wielkości wszechświata, tak? Tak masz ogarnąć. Całe istnienie, to nie jeden wszechświat, ale ten jeden wszechświat jest niejako takim dla nas odniesieniem. No to całe istnienie jest zdecydowanie większe, tak? To wszystkie wszechświaty. A może jeszcze więcej? To teraz zastanowić się, co to znaczy to więcej. Że tak zwane rzeczywistości równoległe, światy równoległe. To, co śnisz, że jesteś samym sobą w innym jakby wydaniu ja. Tak, no po prostu rozumiesz, że przeżywasz coś, ale to przecież nie jesteś ty, ty tego nie doświadczyłeś. Więc jak to jest? No to łączysz się po prostu ze wszystkimi swoimi, tak jakby ja, ze wszystkich snów i ze wszystkich myśli i tak jakby powiedzieć to rozdwojenia. Tak jak stanąłeś przed decyzją, to też byłeś ty, to też jesteś, jak wygenerowałeś nową linię czasową dla siebie, bo rozmyślałeś przykładowo, że co by było gdyby, no to też jesteś cząstką tam. Uświadomić sobie, że część ciebie tak jakby wygenerowała jakby marzenie. Jeżeli podtrzymywałeś to i podtrzymujesz, to na pewno to tam też cząstka ciebie jest. Więc połącz się ze wszystkimi. Tą świadomością wejdź w stan skupienia. Dobra, ja jestem też tym i tamtym, i tym, i tym. Połącz wszystkie świadomości. Ja to nazywam linią poziomą, bo jest nas wielu. Ja jestem ja, który jest nas wielu. W różnych świadomościach, we wszystkich wersjach siebie.
Ale i ten wyższy też. Zasięgnij, podaj rękę temu, który jest, którego ja nazywam siebie uosobienie, tak? To tak samo ty spróbuj odnaleźć siebie, tego wyższego. Spróbuj ogarnąć świadomość nie tylko siebie w różnych tu, jakby to nazwać, niższych formach życia, jakkolwiek to brzmi, wiem, no, można by powiedzieć, nazwij siebie aniołkiem, nazwij siebie Bogiem przez małe b. Nazwij się Bogiem przez duże B, obok tego stań się mu niejako bratem. Czemu nie? Spróbuj ogarnąć świadomością całe istnienie. I wtedy będziesz wiedział, że nie jesteś może tu tym Bogiem przez duże B, ale miej świadomość tego, jak on jest. To jest niesamowite, gdy łączysz te trzy ćwiczenia, a część trzecia za chwilę, to tu skup się po prostu na każdym z elementów, po kolei i połącz to w jedną całość. I zobacz, trwaj, przebywaj w tym, ogarniaj, próbuj, no dosłownie nawet i godzinami dziennie, o ile jest taka możliwość, w sensie, no tu pół godziny, tam pół godziny, po prostu trwać w czymś, co nazywamy świadomością. Miej świadomość.